Kolega Raf Kamek napisał, że skoro producent daje dwa zawiasy, to po co płacić za trzeci? Kolego, bardzo złożony temat. Rzeczywiście, jak kupuję drzwi standardowo, producent daje dwa zawiasy, to teoretycznie powinienem wierzyć, że te dwa zawiasy wy-, wytrzymają, będą ok. No i rzeczywiście coraz częściej mamy świadomych klientów. Przychodzi klient i mówi: panie, a dlaczego są dwa zawiasy, a nie trzy? Tutaj konkurencja ma trzy. No i teraz może być odpowiedź taka. Konkurencja ma trzy, ok, ale tutaj dany producent robi na dwóch zawiasach, bo te zawiasy spokojnie wytrzymają ten rozmiar i tą wagę skrzydła i trzeci zawias jest niepotrzebny. Ale może producent specjalnie nie daje trzeciego zawiasu, żebyś za ten trzeci musiał zapłacić. Specjalnie nie daje trzeciego zawiasu, żeby obniżyć sobie koszty. Albo żeby zarobić na tym trzecim zawiasie. Motyw może być jeszcze jeden. Producenci stosują takie strategie marketingowe. Wiesz, mamy produkt tańszy, tańszy, cena podstawowego produktu jest dużo niższa niż konkurencji. To się nazywa jakoś tam upselling czy coś, coś takiego, że obniżamy specjalnie cenę produktu podstawowego, żeby później zarobić na wszystkich innych dodatkach. I w całym tym zamieszaniu najbardziej niezadowolony jest klient, bo coś mu tam opuściło się, coś szczeliny nierówne i tak dalej, i tak dalej, coś tam pieje, a po dupie najbardziej dostajemy my, sprzedawcy drzwi. Producenta to mija, wiesz, producent dostanie y, negatywną opinię na goglach. I wiesz, klienci mają do mnie pretensje, bo coś nie tak, bo coś nie tak z tymi drzwiami, ale ja nie znam tych drzwi. Ja naprawdę mam trochę tych drzwi tutaj na wystawie, trochę pomontowałem w życiu, ale ja tych drzwi nie znam, bo producent jeden, nie wiem, Szczelny, Barański ma ze sto modeli i czy Erkado, czy Porta, te modele się różnią wielkością szybek, wielkością płycin, wagą, jedne ważą piętnaście, drugie dwadzieścia, drugie dwadzieścia pięć kilo. Skąd ja mam wiedzieć, czy dwa zawiasy to ok, czy nie ok? Nie mogę tego wiedzieć. Muszę wiedzieć producentowi. A nie wiem, jakie producent miał zamiary. Czy chce nas skroić za trzeci zawias, czy chce, żeby ta cena była jak najbardziej atrakcyjna, czy uważa, że ma dobry produkt i dwa zawiasy wystarczą, czy po prostu chce nas wpierdolić na minę.